Witam. Tutaj poznasz parę trybów gry, które możesz sobie wybrać do mojej solówy z tobą. W tym trybie, bez żadnych sztuczek gracze walczą w normalnym trybie, gdy gracz przegra, może dalej grać w solówach. Jest to najczęstszy i najprostszy tryb występujący w solówkach. Ten tryb jest już niestandardowy, jeśli gracz przegra, to nie może występować dalej w solówkach, chyba jako zombie. Tryb niestandardowy, w tym trybie gracze mają swoje terytoria, na których walczą, stosuje się do zasad trybu normalnego. Tryb niestandardowy, walka pro.
W tym trybie obrażenia zadane innej drużynie, zwycięskiej, są wyregulowywane, na przykład, jeśli drużynie zadadzą 500 punktów obrażeń, to w kontynuacji ta drużyna traci tyle zdrowia. Domyślny tryb gracza. Tryb z gry, na przykład, ojczyzna. Kto chce być w solówkach, to niech pisze, jak ma wyglądać drużyna, z kim chce grać i na jakim trybie. PS. To wideo nie jest do oceniania, tylko po to, aby jakoś się zareklamować.